Dzień dobry kochani, e, witam Was dzisiaj w zupełnie nowym odcinku, dlatego że pierwszy raz witamy dzisiaj na kanale marka Adamex. Marka Adamex myślę, że należy do tych najbardziej popularnych wśród rodziców, którzy generalnie zaczynają swoją przygodę z wózkami, gdzieś powoli starają się dowiedzieć czegoś nowego, jeśli chodzi o wózki, to właśnie marka Adamex pada jako ta z najczęściej słyszalnych wśród Was. Dlatego, że Adamex jest marką, która już przez długie, długie lata tworzy dla Was wózki. I teraz jak to ja muszę na początku zrobić dla Was taki wstęp o samej marce. Dlatego, że marka Adamex jest marką polską, czyli przede wszystkim wspieramy polską gospodarkę, co jest w tych czasach uważam bardzo, bardzo ważne, ale również marka Adamex słynie z tego, że każdy z Was znajdzie tam coś dla siebie, ponieważ tych wersji kolorystycznych, zaczynając od stelaży w różnych kolorach, od tapicerek gondol, spacerówek, od tkanin, od po prostu wykończenia dołu gondoli, e, czy na przykład od zamków w innym kolorze, czy właśnie po jakieś takie elementy praktyczne. Po prostu Adamex ma dla każdego coś, co myślę, że będzie dla Was taką kwestią bardzo indywidualną. Ja w najbliższych tutaj odcinkach mam dla Was trzy modele, które już wiem, że będę Wam pokazywać. Natomiast dzisiaj skupimy się na jednym konkretnym modelu, czyli na kon- konkretnym modelu Mobi Air Lux. Lux dlatego, że mam go w wersji ekoskóry. No i słuchajcie, ubrałam się tak dzisiaj specjalnie pod kontrast tego wózka, ponieważ mam go w takim pięknym, neutralnym, beżowym kolorze. Także uważam, że to jest taki idealny kolor zarówno dla dziewczynki, jak i dla chłopczyka. Ale z racji tego, że to jest pierwszy filmik na kanale, jeśli chodzi o markę Adamex, to tutaj zrobiliśmy sobie taki krótki wstęp, jeśli chodzi o konkretną markę. Natomiast chciałabym teraz też Wam pokazać, jak wygląda taki unboxing tych kartonów, dlatego że e, tutaj też przy modelu Adamex wszystko, czyli wózek dwa w jednym, czyli gondola, spacerówka i stelaż i akcesoria, mieści się w tym jednym kartonie. Dlatego dokładnie chciałabym Wam pokazać, jak co wygląda po wyciągnięciu z kartonu w takim szybkim przyspieszeniu, a potem przejdziemy już do jakichś takich pięknych klimatów trójmiejskich, żebym pokazała Wam go w pełnej okazałości, jeśli chodzi o to, co się gdzie znajduje, co mamy jeśli chodzi o akcesoria, ale również dla kogo i do czego nadaje się ten konkretny model, czyli Mobi Air Lux.
Kochani, jak widzieliście na unboxingu, unboxing tego wózka zajął nam dosłownie kilka sekund, dlatego że już wszystko było pięknie przygotowane, więc jak widzieliście, zero komplikacji, jeśli chodzi o rozłożenie tego nawet samodzielnie, nawet posiadając waszego maluszka w brzuchu. No i teraz jeśli chodzi generalnie o sam unboxing, widzieliście, że tam trzeba było tylko i wyłącznie rozłożyć wózek, trzeba było włożyć koła do stelaża, po czym po prostu nałożyć spacerówkę bądź gondolę i można było ruszać w trasę. Generalnie taką moją wskazówką będzie to, że polecam tutaj sobie ewentualnie tą gondolę rozstawić tak miesiąc przed porodem, po to, żeby ona też nabrała takiego waszego zapachu domowego. No i kochani, powiedziałam Wam o najważniejszej rzeczy, ponieważ powiedziałam, że Adamex tworzy wózki dla każdego bardzo indywidualnie, więc każdy tam znajdzie co chce, jeśli chodzi o kolory i tak dalej. Natomiast nie wspomniałam o najważniejszym aspekcie, czyli o tym, że generalnie wózki Adamexa są bardzo fajnie przystępne cenowe dla każdego, czyli generalnie macie tutaj wózek w pełni nowy, z akcesoriami, z gwarancją po niewielkich pieniądzach. No i teraz przejdźmy już do dokładnej recenzji. Oczywiście jak zawsze skupimy się na początku na gondoli, dlatego że słuchajcie, ja mam dzisiaj tutaj przed sobą model Mobi Air Lux. Lux dlatego, że ma na samym dole gondoli, tak samo też jest w spacerówce, wykończenie z ekoskóry. Ekoskóra, słuchajcie, sprawdza się bardzo fajnie, dlatego że ona jest po prostu śliska. W związku z czym w momencie, w którym na przykład, nie wiem, ubrudzicie przypadkiem wózek, to bierzecie tylko coś mokrego, szmatkę przecieramy i ona automatycznie jest czysta. Ale przechodząc dalej do samej gondolki, gondola, słuchajcie, standardowo jest do dziewięciu kilogramów, natomiast tutaj w Adamexie mamy kilka fajnych rozwiązań, na które chciałabym Wam się zwrócić uwagę. Przede wszystkim wentylacja, dlatego że wentylację, słuchajcie, aż nie ten guzik po prostu z zachwytu tutaj przejęłam. Wentylację, słuchajcie, blokujemy sobie za pomocą zamka, który sobie po prostu odsuwamy. I teraz, żeby ją uruchomić, wystarczy, że sobie poszerzymy budkę, ponieważ w środku w budce mamy właśnie tutaj takie dwa guziki, za pomocą których możemy sobie właśnie tą wentylację uzyskać, przedłużając budkę. Jeśli chodzi o wnętrze gondoli, zwróćcie uwagę na to, że mamy zameczki, które są po obu stronach, w związku z czym bardzo łatwo i sprawnie można to dziecko wyciągnąć z tej gondoli, ponieważ ta pokrywa po prostu może tutaj spadać, nie musimy tam jej nigdzie po bokach chować. A jeśli chodzi o wnętrze gondoli, zwróćcie uwagę na to, że materacyk jest wykonany z takiego tworzywa kokosowego, w związku z czym też bardziej przystosowuje się pod względem właśnie hipoalergicznym. No i kochani, wnętrze gondoli. Zwróćcie uwagę na to, że w środku mamy tworzywo E P P. Ono jest bardzo ładnie zabudowane, dlatego że na zewnątrz macie materiał, który też nie jakoś nie uzyskuje Wam większej wartości w gondoli. Ta gondola jest bardzo lekka właśnie dzięki temu tworzywu, ponieważ to jest tworzywo, które bardzo dobrze izoluje, ale które również jest bardzo fajnie przystosowane, jeśli chodzi o takie pory zimowe bądź letnie. Dlatego, że E P P możemy uzyskać często, na przykład nawet spotkać w samochodach, dlatego że w tym momencie to jest tworzywo, które jest wytrzymałe, ale bardzo lekkie. A jeśli chodzi o wózki dziecięce, dziecięce, oczywiście jeśli chodzi o gondolę, mamy tutaj bardzo niską wagę gondoli, bo to jest niecałe trzy kilogramy, ale również dlatego, że po prostu latem dziecku będzie chłodniej, a zimą będzie mu tam cieplej, bo tak jak mówiłam, pełni też funkcję izolacyjną.
Gdyby ktoś z Was potrzebował ewentualnie wózka, który będzie super sprawdzał przy refluksie ewentualnie dziecka, to tu macie spokojnie możliwość regulacji tego zagłówka w odpowiedni dla Was sposób, który tylko byście chcieli uzyskać, jeśli chodzi o konkretną pozycję. No i kochani, wracając do pokrywy, zobaczcie, że również tutaj możemy sobie ten daszek, jak widzieliście, bardzo ładnie przedłużyć. Możecie go sobie dodatkowo tutaj jeszcze schować, gdybyście chcieli całkowicie dosłownie ograniczyć jakieś tam wiatry czy deszcze dla Waszego dziecka. Ale również mamy pod spodem takie okienko, które umożliwia kontrolowanie sytuacji dziecka w gondoli. No i teraz słuchajcie, kolejny patent, który mi się tutaj też bardzo podoba. Daszek, który się tutaj znajduje, możecie go ewentualnie odpiąć, dopiąć bądź schować, gdybyście mieli taką potrzebę. Natomiast zwróćcie uwagę na górę gondoli. Macie tutaj taki zamek, który generalnie bardzo sprytnie chowa Wam uchwyt do przenoszenia gondoli. W tym momencie po prostu mogę sobie tutaj wsadzić rękę i przenieść tą gondolę do góry. To teraz tylko dokładnie Wam pokażę przy wyciąganiu gondoli ze stelaża. No i kochani, wypinanie gondoli, bardzo fajny patent, czyli wypinanie pamięciowe, co oznacza, że wystarczy kliknąć guzik z jednej strony, z drugiej strony dokładnie tak samo i w tym momencie, tak jak Wam pokazywałam, dokładnie wkładamy sobie rękę w ten uchwyt i w tym momencie wyciągamy sobie gondolę, która jest bardzo lekka, jak mówiłam, bo ma tylko trzy kilogramy. Spokojnie ją sobie odstawiamy. No i w trakcie recenzji przejdziemy sobie, słuchajcie, na początku do akcesoriów, a potem omówimy sobie dokładnie stelaż i jego funkcję. No i kochani, torba. Torba generalnie również jest bardzo ładna, jeśli chodzi o tą praktykę, jeśli chodzi o kolor, dlatego że ma też rączki skórzane, które też ułatwiają przenoszenie tej torby, ewentualnie gdybyście chcieli ją przenosić w ręce. I ona również jest w zestawie, ale oprócz tego, możecie tutaj wspomóc drugą ręką, mamy w zestawie również folię przeciwdeszczową i mamy również moskitierę oraz, słuchajcie, coś, co nie zawsze się zdarza w wózkach, czyli uchwyt na kubek. To może być, słuchajcie, kubek i dla mamy na kawę, dla taty na działkę i również dla dziecka, jeśli chodzi o formę butelki. No i również macie, słuchajcie, w zestawie pokrywę na nóżki do spacerówki, e, osłonkę, którą pokażę Wam dokładnie przy spacerówce. No i teraz, kochani, stelaż. Wózek jest do piętnastu kilogramów, a jeśli chodzi o konkretne funkcje, mamy tutaj rączkę z ekoskóry, dzięki czemu też łatwiej się ten wózek prowadzi, po prostu jest Wam wygodniej, komfortowo bardziej dla rodzica. Rączka, słuchajcie, jest łamana, w związku z czym do każdego wzrostu rodzica się bardzo fajnie dostosuje. Również ta rączka bardzo fajnie służy do podbijania tego wózka. Mamy tutaj również kosz. Kosz, słuchajcie, jest zamknięty. Duży plus tutaj za kosz tego wózka, dlatego że on jest regulowany na zamki. I potem do środka możecie sobie wkładać, co byście tylko po prostu chcieli. Też łatwość, jeśli chodzi o wypranie, bo tutaj możemy sobie tylko zamki odpiąć i włożyć ewentualnie do prania. No i przechodzimy w dół, czyli do kół. W dół, czyli do kół, kochani, mamy tutaj koła żelowe, bezdętkowe inaczej, czyli koła, które są imitacją kół pompowanych. Dzięki czemu e, one dają Wam bardzo fajną amortyzację, ale nie macie tutaj zmartwień, jeśli chodzi ewentualnie o przebicie się koła, czy ewentualnie, jak to w przypadku pianek, do odkształcenia się. Jeśli chodzi o wypięcie, też bardzo fajny system. Wystarczy przycisnąć jeden guzik i w tym momencie całe koło Wam wychodzi. Tak samo jest to również w kołach przednich, natomiast w kołach przednich mamy dodatkowo możliwość zablokowania przedniego koła, Za pomocą jednego przycisku, który sobie tylko przekręcamy i w tym momencie koło może być ruchome albo zablokowane na wprost do kierunku jazdy przy takich cięższych warunkach. Dodatkowo macie tutaj również możliwości regulacji stelaża, czyli konkretnie jego amortyzacji i to sobie wykorzystujemy w momencie, w którym na przykład chcemy, żeby wózek był bardziej twardszy, kiedy dziecko jest bardziej cięższe i ma już trochę więcej kilogramów, albo na przykład w momencie, w którym ten wózek ma być bardziej miękki do jakichś ciężkich terenów. Wtedy po prostu sobie regulujemy to, przekręcając sobie tą regulację i wózek wtedy jest bardziej twardy albo bardziej miękki. No i słuchajcie, super patent, jeśli chodzi o hamulec tutaj z tyłu stelaża. No i słuchajcie, hamulec. Hamulec jest bardzo fajny, dlatego że nie niszczymy sobie w żaden sposób obuwia. I teraz co robimy? Nie ma dwóch osobnych hamulców, po prostu jeden możemy sobie nim odblokować albo zablokować. I w tym momencie macie tutaj kolorystykę. Czerwony, wiadomo, wózek stoi, jest zablokowany. Zielonym sobie go po prostu odblokowujemy i jest gotowy do jazdy. No i kochani, czas na składanie stelaża. Tutaj nic bardziej prostszego, po prostu używamy sobie tutaj tych dwóch guzików. I w tym momencie składamy sobie stelaż do podłogi, on nam się automatycznie blokuje z lewej strony, ponieważ tutaj macie taki element blokady i to jest taka blokada, dzięki której stelaż nie rozłoży Wam się w trakcie wkładania go na przykład do bagażnika i też swobodnie możecie go sobie właśnie trzymać też jedną ręką. No i czas na spacerówkę. No i kochani, spacerówka. Mówiłam Wam o jeszcze jednym akcesorium, które mamy w zestawie. Jest to osłonka nóżki spacerówki. Ją po prostu trzeba sobie nałożyć na taki okres jesienno-zimowy. Nakładamy, klikamy napy i mamy gotowe. Dziecko jest ochronione przed takimi ewentualnymi większymi temperaturami. No i czas na omówienie dokładnie spacerówki. Dlatego, że spacerówka, słuchajcie, należy do tych zdecydowanie większych, czyli spacerówek, gdzie macie zabudowaną ją bardzo dobrze, jest bardzo szeroka, bardzo głęboka i bardzo duża. No i teraz, kochani, funkcja spacerówki. Zacznijmy sobie na początku od budki, dlatego że po odpięciu zamka możemy sobie również ten daszek przedłużyć, ale również możemy odkryć dodatkową wentylację, która tutaj jest na napy. Gdyby wentylacja była Wam niepotrzebna, ewentualnie możecie sobie po prostu ją zamknąć, ona się zamyka na napy i jest e, pięknie. Natomiast z tyłu macie plastik jak w większości spacerówkach i po prostu dowolnie regulujecie sobie, jak ma być teraz siedzisko. I w tym momencie siedzisko mamy całkowicie na płasko. Mamy również tutaj bardzo fajny system od przodu regulacji podnóżka, ponieważ wystarczy sobie tutaj włożyć palce w te miejsca i w tym momencie podnóżek możemy sobie regulować. Bardzo fajny system, jeśli chodzi o plastik na dole, dlatego że dzięki temu dziecko stabilnie sobie postawi nogi, ale również to ułatwi czyszczenie. No i słuchajcie, wnętrze spacerówki. Przede wszystkim pałąk. Możemy sobie tutaj spokojnie tą ochronę tutaj materiałową odpiąć. Pałąk, słuchajcie, możecie sobie wypiąć za pomocą takiego jednego guziczka, który macie tutaj z prawej strony, takiego czerwonego. Wypinacie sobie całą jedną stronę, po czym ten pałąk jest trzysta sześćdziesiąt stopni. A jeśli chodzi o te pasy wewnętrzne, mamy je oczywiście pięciopunktowe.
Z dwóch stron zapinane, łączymy sobie je w całość, po czym po prostu sobie je wpinamy do pasa dolnego. Jeśli chodzi o przepinanie spacerówki, ona oczywiście może być przodem bądź tyłem do kierunku jazdy. Robimy to dokładnie tak samo jak w gondoli, czyli za pomocą guzików. Z jednej sobie strony już odpięłam i w tym momencie po prostu ją sobie przepinamy na drugą stronę. No i kochani, jak zwykle, jeśli podobał Wam się aktualny wózek, czyli Adamex Mobi Air Lux oraz aktualna recenzja oraz może gdyby czegoś Wam tam brakowało, jeśli chodzi o jakieś wymiary czy cokolwiek innego, to też dajcie znać, bo wszystko też jest w komentarzu. Także ja się z Wami dzisiaj żegnam, życzę Wam udanych spacerów, no i jeśli Wam się podobało, zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę i komentarzy, żebym wiedziała, co na przyszłość mogę dla Was zmienić. Trzymajcie się, pa pa!